Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku... Jeżeli moje włosy są w lekkim nieładzie, a na pewno są, bo wieje jak diabli. Jeżeli nie mogę się za bardzo uśmiechać, to też normalne, bo boję się, żeby mi twarz nie trzasła, ale jest zimno straszliwie. Natomiast przyjechał tutaj, tutaj do nas Marcin, bo samochody mają to do siebie, że potrafią ładnie wyglądać wieczorem, kiedy jadą, ale na, w takim normalnym świetle dziennym wychodzą pewne wady. Najgorszą rzeczą w klasycznych, zabytkowych samochodach są chromy. Powiedz Marcin, zajmujesz się chromami już bardzo, bardzo długo.
Tak, już wiele lat się zajmuję chromami, robimy w zasadzie części i, i wysyłkowo za granicę, głównie do Szwecji, dla klientów również z Polski, także, także już no, niecałe dziesięć lat doświadczenia mamy w tym.
Ale masz takie sytuacje, chociażby jak teraz, że przyszedł do ciebie jakiś amerykański wóz i <laughs> są tylko boczne elementy zderzaka, cały środek musisz dorobić.
Tak. Tak, tak. Szczerze, szczerze powiem wam, że takich historii jest bardzo dużo, bo chromy z reguły są właśnie przy starych samochodach. No i ich stan nie jest za ciekawy. Często trzeba te elementy odbudowywać, one są skomplikowane, wymagają skomplikowanych prac blacharskich i często każdy zestaw wiąże się z ciekawą historią. Z reguły są od ciekawych samochodów, tak, także, także przygody są ciekawe przy, przy tych zestawach.
Dobrze to się daje uratować, ale jeszcze teraz kwestia na przykład przerdzewiałych zderzaków, bo to, że one są pogięte, to jest jedna sprawa, ale gorzej jak są pordzewiałe i są w nich dziury, co wtedy?
Tak. Tak, niestety wtedy po prostu mamy swoje sposoby blacharskie na, na naprawianie tego. Generalnie chromowanie samo w sobie często polega na zanurzaniu elementów po przygotowaniu w takich specjalnych kąpielach elektrochemicznych i jeżeli mamy taki przypadek, o którym mówisz teraz, że mamy blachę tak naprawdę cieniutką, grubości papieru z dziurami, to dajemy takie elementy na kąpiele miedziowe, żeby po prostu to pogrubić, usztywnić i potem jak mamy taki element już wzmocniony, pozwala nam to na kolejne etapy blacharskie.
No to jest, to jest gruba robota. Jak oceniasz te elementy, które tutaj odłożyliśmy na bok? Mam na myśli zderzaki od Ostrego Rollsa.
Nie jest to jakieś specjalnie dla mnie wyzwanie techniczne.
Nie są w jakimś najgorszym stanie, tak? Wymagają dużo pracy, widać, że one były kiedyś robione. Teraz może nie, nie wiem, czy, be, czy będzie łatwo to pokazać. Widać, że one były kiedyś robione i nie są dokładnie obrobione, że mają taki efekt fal. Po prostu nie ma tego, nie ma tego przejrzystego, lustrzanego odbicia. I powiem tak, chętnie zapowie, zapowiem tutaj, że po zrobieniu, po zrobieniu tych zderzaków będziemy przykładać banknot i będę wam <laughs> pokazywał, że tych fal nie będzie, będzie fajne, lustrzane, przejrzyste odbicie.
Wiesz co, zadajmy kłam tym wszystkim opowieściom amerykańskim, gdzie, bo te zderzaki były robione w Stanach, tam pewnie robili je w ciągu jednego dnia, bo tak się to pokazuje w amerykańskich programach. Facet wychodzi z kierownicą od motocykla, pół godziny później wraca, już pochromowane. Bzdury, bzdury, jeszcze raz bzdury.
Zgadza się, zgadza się i często ludzie z branży tak naprawdę, jeżeli słyszą słowo Ameryka, Ameryka jest piękna, fajnie to wygląda, tylko jeżeli patrzymy z reguły na Amerykę z bliska, to jednak patrząc tak czysto z perspektywy takiej technicznej, blacharskiej, szczegóły czasem pozostawiają wiele do życzenia.
Znaczy oni są zwolennikami szpachlowania, e, walenia młotem, robią to dobrze. A teraz taka ciekawostka. Robisz samochody pewnie i zabytkowe, i załóżmy rosyjskie, może jakąś czajkę robiłeś, i amerykańskie, i amerykańskie. Które chromy były lepsze?
Szczerze, chromy tak ciężko mi ocenić sam, samą jakość powłok, aczkolwiek duże ma znaczenie materiał, z których same elementy są wyprodukowane. Czy były stalowe, czy były znalowe. W zasadzie i to już też zależy od producenta. Tak naprawdę zawsze najgorsze elementy to są elementy takiej galanterii, jakieś drobne klameczki, jakieś uchwyciki, one są z reguły z takiego materiału znal. Jest to tańszy technologicznie materiał niż stal, dlatego on był stosowany, jednak on koroduje w taki charakterystyczny sposób, że jest dużo, tak, takie purchle, które trzeba miejscowo nawiercać zamiast obrabiać powierzchniowo i to wiąże się z tym, że ta obróbka niestety jest jednak taka żmudna.
No w tym Rollsie jest dość dużo elementów ze znalu e, i trzeba będzie z tym powalczyć. Ale jeszcze raz powtórzę pytanie. Czy Ruscy, czy Amerykanie robili twoim zdaniem lepsze chromy?
Yy, chciałem odpowiedzieć politycznie, <laughs> no to może zostawmy Amerykanie. Amerykanie z racji tego, że po, powierzchni mieli dużo więcej do chromowania, to może się wyspecjalizowali w tym bardziej. Także zostańmy przy tym.
No proszę bardzo, ileż dyplomacji w wypowiedzi. Dobrze, jak sądzisz, czy te elementy, które tutaj są ze znalu, bo przyglądałeś się im dość uważnie, dadzą się uratować?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Będą wymagały dużo cynowania, aczkolwiek tak, na, tak samo jak z karoseriami samochodów, dużo się okaże po ściąganiu powłok. Tak samo jak samochód dajecie na piaskowanie czy sodowanie i dużo rzeczy wychodzi dopiero po tym procesie, tak samo ja teraz zabieram zaraz od was te elementy.
Wrzucam je do odciągania chemicznego, chemicznie odciągamy wszystkie powłoki i dopiero wtedy będziemy patrzeć i ewentualnie płakać nad tym.
No jeszcze parę słów na temat Marcina. E, pewną tajemnicę kryje ta postać, e, bo zajrzymy do niego i zobaczycie, co jeszcze Marcin robi poza chromami, a to naprawdę grube sprawy. E, cieszę się bardzo, że w projekcie e, Ostry Rolls Royce jest Magnum Spaw, jest Marcin ze swoją firmą, e, Dawcio, jak chodzi o tapicerkę, no i wielu przyjaciół, którzy pomagają w tym, żeby ten samochód stanął na koła, nie na nogi i odjechał stąd godnie. E, pewnie Kuchokars zajmą się lakierem i to będzie wyglądało przezacnie. A tajemnica, o której mówiłem, niedługo zostanie rozwiązana, bo zajrzymy do niego, do firmy i zobaczycie, co on jeszcze potrafi zrobić. Dzięki ci wielkie.
Dzięki, nie mogę się doczekać. Do zobaczenia.
Zwykle dzieje się tak, że niektóre firmy powstają tylko dlatego, że jest jakaś luka na rynku, albo też dochodzą do wniosku, że to, co ich otacza, nie do końca spełnia ich oczekiwania. Tak było w przypadku firmy Almot, która sprzedawała części motocyklowe. Okazało się, że były nie najlepszej jakości, więc zaczęli sami je produkować. W twoim przypadku, Arku, też było tak, że założyłeś swoją firmę, bo...
Założyłem tą firmę, bo tak naprawdę laweciarze, którzy wozili moje auta, nie do końca spełniali moje oczekiwania, czyli tak naprawdę podchodzili do e, transportowania moich klasyków zupełnie tak e, nijak, tak jak zwykły samochód. Wciągnął, zrzucił, dziękuję, do widzenia. Nie patrzyli, czy gdzieś tam uderzył klamrą, czy coś. I, i tak naprawdę wpadłem na pomysł, że no, nikt tego nie zrobi lepiej, jak zrobię to sam.
No właśnie, bo miałeś jakąś przykrą niespodziankę w przypadku transportu jednego z twoich samochodów, ktoś ci go uszkodził.
Tak, dokładnie. Może nie tyle, co uszkodził, ale e, wiozłem tak naprawdę dużego Fiata, który był do totalnego remontu, do blacharza, ale był też na słabych kołach, więc nie miałem jakichś kół, założyłem świeżo koła po renowacji, pięknie wymalowane felgi. No i laweciarz, który je, pakował ten samochód, uderzył raz klamrą, pasem uderzył, drugi raz uderzył i tak grzecznie mu odpowiedziałem, żeby troszkę uważał, no bo to no świeżo, no aż, no, aż się łza wokół zakręciła nim, aż mną trząsnęło. I on na to odpowiedział mi, jak powiedziałem, żeby uważał, odpowiedział mi, po co taki samochód w ogóle wozić do blacharza, to lepiej na złom oddać. I troszkę mnie to tak złamało, zasmuciło. No i wróciłem do domu taki zmartwiony i opowiadam w domu o tej sytuacji, po czym domownicy mówią, słuchaj, no najlepiej to powinieneś kupić sobie lawetę i sam sobie wozić. No i tak zrobiłem. Eee, no, potem się dowiedzieli znajomi, no i staram się tak naprawdę wozić te klasyki mm, z szacunkiem. Mam takich klientów, co nawet lubią, jak pakuję samochody i zapinam w białych rękawiczkach, więc zawsze na pokładzie w lawecie mam białe rękawiczki. Co prawda są to zwykłe ogrodniczki, ale to dobrze wygląda. Naprawdę kiedyś takiego wiozłem Adenauera.
I kolega, który mi zlecił to, mówi, słuchaj, jedna zasada, tylko masz przyjechać i być w białych rękawiczkach. Ja mówię, ale skąd ja wezmę białe rękawiczki, no? Pojedź do Obi, kup wampirki, będą białe. No to i tak się stało, tak zacząłem wozić i, i ten klient naprawdę podszedł do tego tak, o, w rękawiczkach białych pan pakuje samochód. Ja mówię, no tak, no w białych rękawiczkach. I to, to fajnie wygląda. Czasami, mm, czasami ludzie widzą, widzę, że doceniają moją pracę, no.
Wiesz co, Arku, ale jest tak, że na przykład jak, nie wiem, jest jakiś bibliofil, który ogląda stare, e, stare białe kruki, to też obsługuje książki w białych rękawiczkach. Tak powinno być, bo wiele z tych samochodów, które lądują na twojej lawecie, no, ma nie najmniejszą wartość.
No tak, tak. Nieraz samochody, które wiozę, e, są znacznie, mm, no można powiedzieć, że można kupić dobre mieszkanie w centrum Warszawy, o tak to można określić. Już nie, w... ale to też fajnie jest, że ci ludzie mają do mnie zaufanie, że tak naprawdę jestem polecany przez ludzi, którzy, którzy mają dużą kolekcję i mówią na przykład koledze, słuchaj, zadzwoń do, do, do klasycznej lawety, facet wie co robi, staram się przynajmniej ich nie zawieść i wykonywać dobrze swoją robotę, nie?
No, nasi przyjaciele z Gang Garage też doceniają twoje umiejętności i podejście do sprawy. No naprawdę, oddajemy w czyjeś ręce e, jakiś zabytkowy, kolekcjonerski wóz e, i naprawdę chcemy, żeby on dojechał w nienagannym stanie. Do tego wszystkiego chciałbym, żeby ten samochód e, był potraktowany z godnością, a to jest ważne. Ty doceniasz te wozy, bo sam kolekcjonujesz stare auta i podchodzisz do nich też z szacunkiem.
Tak, dokładnie. Kolekcjonuję samochody stare. Mm, może nie są jakieś takie wyjątkowe, są to czasami zwykłe duże Fiaty, ale sam wiem, ile spędzam nocy w garażu, żeby je dopieścić, żeby naprawdę oko cieszyło. E, I dlatego rozumiem ludzi, którzy też mają takie auta i na przykład, nie wiem, no jest taka pogoda, a nie inna, bo pada deszcz, pada śnieg, a trzeba go, nie wiem, przetransportować na jakąś wystawę. Mm, I tym bardziej, że ci ludzie, no, no wkładają serce, pieszcząc te samochody. Już nie mówię, ile wydają na to pieniędzy, bo to jakby jest sprawa już prywatna, ale, ale chodzi o to, że spędzają czas, dopieszczają to auto i fajnie, żeby to auto, tak jak dostałem, w takim samym stanie oddać e, w danym miejscu.
A czy zdarza się tak, że w brzydką pogodę przykrywasz czymś samochód, który jest naprawdę wyjątkowo drogocenny, odkryty, jakiś kabriolet?
Tak, tak, y, przykrywam plandeką. Oczywiście mm, nie do końca lubię to robić, dlatego że przykrycie plandeką to nie jest tak jak na parkingu, tylko trzeba tą plandekę później starannie zabezpieczyć, żeby jej nie zerwało podczas jazdy, bo robi się impet powietrza, wiatr, a nie chciałbym tak naprawdę, żeby ta plandekę zerwało i komuś na przednią szybę poleciało, bo chyba wiadomo, jaki byłby efekt końcowy, tak?
W twoim życiu pojawił się pewien e, ciekawy moment. Miałeś e, okoliczność poznać e, pana Marka Variselle, którego ja zresztą też poznałem kiedyś, dawno, wiele lat temu. E, Mieszkaliście chyba vis-a-vis siebie.
Tak, dokładnie. Mieszkaliśmy vis-a-vis siebie. Pamiętam przez mgłę, co prawda, jako dziecko byłem wożony przez Marka do szkoły, byłem też wożony przez wujka Marka, można tak to powiedzieć, świętej pamięci, do pracy do niego, no bo nieraz nie, mama nie miała co z bachorem zrobić, więc mówi: Marek, zabierze go do pracy? No pewnie, że zabiorę, on lubi samochody, będzie ze mną jeździł. I po tym torze F S O jeździliśmy. E, czasami też pamiętam taką historię, jak taki byłem trochę chorowity i to była zima. Wiadomo, że te zimy kiedyś to były super, bo był śnieg po pas, albo po kolana może, no tak. E, I nie poszedłem do szkoły. I, I wujek Marek, pamiętam jak przed blokiem, przed oknem kręcił bączki, ósemki tym swoim rajdowym polonezem, takim treningówką, to co prawda to była, ale robił mi frajdę, no. Też dla mnie dużą frajdą było jeździć do niego do pracy i tam jeździć, testować te samochody jako pasażer, co prawda, no ale... I myślę, że to... E, jest takie powiedzenie, za czym skorupka za młodu nasiąknie, no i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że to chyba właśnie e, tak się stało, że od dziecka byłem jakby w, w, wychowywany w, w takiej duchu motoryzacji, tak. I to przekłada się na dzisiejsze życie, nie?
Arku, na zakończenie, najbardziej kuriozalne auto, które wiozłeś, takie najbardziej spektakularne. Jedno jedyne wybierz teraz.
E, hmm. No to na przykład to było nadwozie Escorta na konstrukcji, odebrałem od, od lakiernika. E, I to było, do, było tak pięknie wykonane, że człowiek, który mi zlecał tą pracę, kazał mi podpisać dokumenty, że dowiozę sam, że odbieram w idealnym stanie, no i w idealnym stanie dostarczę, nie? E, ale był naprawdę przepięknie zrobiony, więc no, robił wrażenie. Jak jechałem, to sam, tak można powiedzieć, że miałem chyba pośladki zaciśnięte ze, ze stresu po prostu.
No i właśnie, to była historia Arka, klasyczna laweta, człowieka, który naprawdę dba o auta, które przewozi, bo sam takie auta ma. To jest naprawdę bardzo piękne, że są ludzie, którzy potrafią podchodzić do cudzej własności jak do swojej i oby wszyscy mieli takie podejście do sprawy. Wiem, że wiele firm, które przewozi auta, też zajmuje się tym zawodowo i robi to dobrze, no ale klasyczna laweta, taka firma do czegoś zobowiązuje. Dzięki ci bardzo, Arek.
Dziękuję.
W Gang Garage byliśmy już podziwiać cafe racery, które tam powstają, ale umówiliśmy się zarówno z Piotrkiem, jak i z Tomkiem, że zajrzymy za ścianę, gdzie panowie zajmują się amerykańskimi furami.
Powstają samochody wielkiej piękności, a dodać też trzeba do tego wszystkiego to, że często są to poprawki po nieudacznych próbach napraw wykonywanych przez firmy, które próbowały uszczknąć odrobinę sławy wynikającej z naprawiania i doprowadzania do ładu amerykańskich samochodów. Piotrek, ty zawsze tak bardzo skromnie mówisz, że ty to jesteś taka osoba w tej firmie, która robi bardzo dużo, ale tak naprawdę to Tomek tutaj ma pierwsze skrzypce, jak chodzi o samą technikę.
Oczywiście, że tak. Tomek jest ekspertem i, i jakby mi daleko do jego wiedzy, do jego praktyki i doświadczenia. Ja staram się wnosić różne ciekawe pomysły na zupełnie innych poziomach, natomiast Tomek jest guru, jeżeli chodzi o technikę.
No dobrze, ale wiesz, Tomek, próbujesz Piotrka też trochę poduczyć, żeby no, nie był taką osobą, która patrzy tylko jak ty robisz wozy.
Nie no, oczywiście, no Piotrek jest osobą, która pod moim okiem zbudowała własnego Mustanga, odrestaurowała własnego Mustanga, więc Piotrek jest zbyt skromny. Ma pojęcie o samochodach, o motoryzacji, o starej motoryzacji. Natomiast wiadomo, że gro pracy technicznej, mechanicznej wykonuję ja, no gdyż mam większe doświadczenie.
No wiesz, to jest duże, duża robota, bo wiesz, te samochody czasami trafiają do jakichś firm, które no, robią typówkę i ktoś tam mówi, dobra, zrobimy ci silnik, zrobimy ci parę innych rzeczy, zrobimy ci hamulce, nie wiem, naprawimy karoserię, ale potem się okazuje, że to, co można zrobić w przysłowiowej Skodzie, nie zawsze da się zrobić w takiej Ameryce. Amerykańskie konstrukcje są dość toporne, umówmy się, bo i te silniki, i te wszystkie konstrukcje są ciężkie, wielkie, konkretne, ale też mają w sobie swój urok, ponieważ te silniki no, brzmią inaczej, działają bardzo fajnie, pod warunkiem, że są zadbane. E, Powiedz mi, czy większy problem masz z tymi wozami, nie wiem, do lat osiemdziesiątych, czy z Amerykami, które były produkowane później, gdzie pojawiły się już monowtryski i różne tego typu wynalazki?
Wiesz co, my staramy się obsługiwać samochody głównie do lat osiemdziesiątych, te właśnie najprostsze, naj, najfajniejsze w naszych oczach. One mają największy potencjał. My podchodzimy do tych samochodów bardzo emocjonalnie. Każdy z nich traktujemy jak własny i staramy się ratować wszystko, co do nas przyjeżdża. Rzadko się zdarza, żeby nie udało się czegoś uratować, mimo prób innych warsztatów, które nie miały bladego pojęcia o tym, co, co robią. <laughs> Tak,
Ale wiesz, jest, jest pewien problem, bo to jest tak, jak na przykład koledzy mówią, o, kupiłem motocykl w trzech workach, przywiozłem, składam. Do was też trafiają wozy z rozpoczętą robotą. Stoi tam takie żółte cudo, e, które przyjechało prawie jak ten motocykl w workach.
tak, no to jest, to jest właśnie przykład Przykład tego, czego nie powinno się robić. Właściciel popełnił wszystkie błędy, które mógł popełnić od samego początku do dnia dzisiejszego. Nie wiem, nie wiem, mówiąc szczerze, jaki, jaka będzie przyszłość tego żółtego samochodu. Nie będzie, podejrzewam, świetlana.
No właśnie, to jest też kłopot. Ja dziwię się, bo nawet pewien mój kolega, no człowiek też znany z telewizora, kupił pewne amerykańskie auto, doradza ludziom, jak wybrać samochód, no i sam sobie kupił auto, które chyba już dwa lata próbuje dojść do ładu. Czy warto czasami przyjechać takim samochodem do was i zapytać, czy ten projekt w ogóle ma jakikolwiek sens, czy koszt doprowadzenia go do ładu nie będzie wyższy niż jego wartość rynkowa?
To, o czym powiedziałeś, to jest dokładnie to, do czego zachęcamy i naszych klientów, ale przede wszystkim zachęcamy wszystkich tych, którzy chcieliby rozpocząć przygodę z, klasy- z klasyczną motoryzacją. Czy są to samochody, czy są to motocykle. Jeżeli nie masz doświadczenia, jeżeli nigdy tego nie robiłeś, skonsultuj się z kimś, kto się na tym zna, kto ma doświadczenie, po to, żeby doradził, czy warto, czy nie warto, ile to może kosztować, żeby nie było potem niespodzianek, których można uniknąć, bo żółty Mustang, już abstrahując od tego, co tam jest zrobione źle, bo tutaj już czasu się nie cofnie, reprezentuje sobą jedną ważną myśl. To, to wszystko, co tam się wydarzyło, to jest coś, czego można było uniknąć. Można było uniknąć poprzez zapytanie kogoś, kto się na tym zna. Koszt takiej konsultacji nie jest duży, a jeżeli taki warsztat jak nasz podjąłby się potem całej pracy, to wręcz tego kosztu nie ma, bo jest to wliczone w naszą pracę. Natomiast warto to zrobić właśnie po to, żeby no, nie zostać wsadzonym na minę, z której potem już się nie zejdzie.
Wytłumacz mi, z czego wynika fenomen Mustanga. Większość facetów w pewnym momencie życia chce mieć ten samochód. Coś się dzieje.
Mustang jest samochodem kultowym i z tym się nie da nie spierać. Ten samochód może się podobać, może się nie podobać. Są zwolennicy Chevroletów czy moparowcy, którzy w ogóle nie uznają Mustanga i są na ten temat żarty. Natomiast yy, myślę, że wszyscy są zgodni co do tego, że yy, czy się podoba, czy nie, jest to samochód kultowy. Po pierwsze dlatego, że jest to samochód, który wyznaczał nowe trendy w swojej epoce. Był to jeden z pierwszych samochodów e, samonośnych. Samochodów, które nie są osadzone na ramie. Więc w tamtych czasach to był game changer, to było coś zupełnie nowego. Jest to jeden z pierwszych samochodów, które już miał kubełkowe sportowe fotele z przodu zamiast kanapy i e, gałkę zmiany biegów w podłodze, a nie w kolumnie kierownicy. To była odpowiedź na zapotrzebowanie młodej części społeczeństwa i miał to być w założeniu samochód dla wszystkich.
Natomiast dzięki temu, że również został wykorzystany w słynnym filmie Bullitt z sześćdziesiątego ósmego roku.
Ale tam chyba był Mach One.
E, Nie, tam był zwykły, tam był zwykły fastback właśnie z roku sześćdziesiątego ósmego, chociaż te roczniki tam zostały troszeczkę przemieszane.
Nie?
<clears throat> No ale przyjęło się, że ten kultowy Bullitt to jest właśnie rocznik sześćdziesiąt osiem w kolorze Highland Green. I udział tych samochodów też później. W, tak naprawdę nie ma amerykańskiego filmu czy serialu, czy z lat siedemdziesiątych, czy osiemdziesiątych, czy dziewięćdziesiątych, czy dzisiaj, żeby gdzieś tam te Mustangi nie przejechały z przodu albo z tyłu kadru. Więc też ten koń e, charakterystyczny, charakterystyczne światła z tyłu potrójne, no to jest coś takiego, co gdzieś tam budzi emocje i powoduje, że ten samochód jest tak pożądany.
Wniosek z tej rozmowy jest następujący. Po pierwsze, muszę jeszcze raz obejrzeć Bullita. E, drugi wniosek jest taki, że nie kupuj oczami. E, zapytaj fachowców, czy ten projekt ma jakiś sens. No i cóż, i, i kup sobie Mustanga, jeżeli już musisz. Wszystkiego dobrego, dzięki wam wielkie.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie.